Gdyby tak ktoś zabrał cię w podróż dookoła świata, funduje ci wszystko. Loty samolotem, miejsce w hotelu, pełne wyżywienie. Daje ci wszystko, ty tylko jesteś pasażerem w tej wspaniałej podróży. Przeżywasz przygody, odwiedzasz cudowne miejsca. Właśnie wsiadacie do kolejnego samolotu, żeby polecieć na kolejną niesamowitą, egzotyczną wyspę, a ty orientujesz się, że nie zrobiłeś sobie kanapki na drogę. Jesteś przerażony. Jak to możliwe? Nie mam kanapki na drogę. Czy ja sobie poradzę bez kanapki? Mniej więcej tak postąpili apostołowie, o których czytamy w dzisiejszej Ewangelii. Właśnie dopiero co byli świadkami dwóch wielkich cudów Jezusa. Pan Jezus dwukrotnie rozmnożył chleb w taki sposób, że z kilku bochenków wystarczyło jedzenia dla paru tysięcy ludzi. I ci wszyscy apostołowie brali udział w sprzątaniu potem. Zbierali te okruchy chleba, napełnili wiele koszy, a teraz wsiadają do łodzi, mają ze sobą jeden chlebek i mówią: za mało, może nam nie wystarczyć, to jest zmartwienie. Pan Jezus bardzo rzadko do swoich uczniów mówi w niemiły sposób. Na przykład tak jak dzisiaj, że jeszcze nie rozumiecie, jesteście otępiali. To bardzo podobnie jak wtedy, kiedy po zmartwychwstaniu dwóch uczniów nie rozpoznało Jezusa i martwili się, że On umarł. I jeszcze niektórzy opowiadają takie dziwne rzeczy, że wstał z grobu i byli tym przejęci. Wtedy też Jezus mówił: jesteście nierozumni. Przecież właśnie tak miało być. Ja jestem tym, który czyni cuda. I dzisiaj apostołowie w tej łodzi to przykład ludzi, którzy łatwo zapomnieli, że Bóg jest wszechmogący, że Bóg robi cudowne rzeczy. Myślę, że to jest też dla nas takie przypomnienie, że my naprawdę na pewno byliśmy świadkami wielu cudów. Może to nie jest akurat rozmnożenie chleba czy uzdrowienie niewidomego, ale chociażby takie rzeczy, że to, że twoi rodzice kiedyś się zakochali, wzięli ślub i Bóg wszedł w to małżeństwo. To jest cudem.
że oni się kochają, że dali Tobie życie. To jest cud, że za każdym razem, kiedy jesteś w kościele, Bóg przemienia chleb w swoje ciało, daje je Tobie do jedzenia, taki pokarm na życie wieczne. A my tak łatwo zapominamy o tych cudach. I w życiu przychodzą do nas takie myśli: nie poradzę sobie, jest trudno, nikt mi nie pomoże. A tak jak wtedy Pan Jezus był przy apostołach w tej łodzi, tak samo On jest teraz przy tobie. I nie pozwól, żeby kiedyś o tobie były słowa, że jesteś nierozumny albo otępiały. Pamiętaj codziennie, że Jezus, który jest Bogiem cudów, jest codziennie przy tobie. I nie ma takiej sytuacji, w której On by cię opuścił. Tak jak kiedyś rozmnożył te chleby dla wielu tysięcy ludzi i dla nikogo nie zabrakło, dla ciebie też nie zabraknie Jego łaski. Pamiętaj, że On jest przy tobie.